Oskarżonych uznaje za winnych zarzucanych im czynów, wymierza oskarżonym karę. Tomaszowi karę dwóch lat pozbawienia wolności i grzywny. Wojciechowi dwóch lat pozbawienia wolności oraz grzywny. Markowi dwóch lat pozbawienia wolności oraz grzywny. Mariuszowi jednego roku ośmiu miesięcy pozbawienia wolności oraz grzywny. Marcinowi jednego roku ośmiu miesięcy pozbawienia wolności i grzywny. Przemysławowi jednego roku i sześciu miesięcy pozbawienia wolności i grzywny. Jakubowi jednego roku sześciu miesięcy pozbawienia wolności i grzywny. Pawłowi dwóch lat pozbawienia wolności i grzywny. Arturowi jednego roku dwóch miesięcy pozbawienia wolności i grzywny. Wykonanie orzeczonych w punkcie pierwszym i drugim wyroku kar pozbawienia wolności warunkowo zawiesza, ustalając okresy próby. Orzeka wobec oskarżonego Pawła środek karny w postaci zakazu zajmowania stanowisk związanych z organizacją profesjonalnych zawodów sportowych lub uczestnictwem w profesjonalnych zawodach sportowych na okres pięciu lat. Oskarżeni swoim zachowaniem wypełnili znamiona występków z artykułu dwieście dziewięćdziesiąt sześć b paragraf dwa Kodeksu Karnego. Jest to przepis, który penalizuje korupcję w sporcie profesjonalnym.
Zwrot nie otrzymał, sąd nie otrzymał potwierdzenia, że Arkadiusz B. został poinformowany o terminie posiedzenia. No, w tym procesie sąd uznał już szesnaście osób za winnych popełnienia zarzucanych im czynów. W każdym przypadku sąd w pełni podzielił ustalenia prokuratury dotyczące zarówno stanu faktycznego, jak i kwalifikacji prawnej. Jestem w pełni zadowolony z tego orzeczenia.